Moi drodzy, na archiwum live witam wszystkich dla mojej Patrycji tutaj zgromadzonej w osobie własnej.
Ale ta muzyka jest jakaś usypiająca.
Teraz będzie specjalny pokaz.
Ale muzyka jest usypiająca!
Będzie specjalny pokaz.
Stój, dzień jest!
Jest super noc, patrz. Patrz. Dla ciebie. Słońce schowałem i księżyc załatwiłem.
O, dobra jest.
Już? Czy muzyka usypia?
Nie, jest okej, jest okej, jest okej.
Dobra? I uwaga, patrz. Nie śmiej się!
Wow! Ale timing był tutaj fajny.
To nie koniec!
Uuu.
Leci to czy nie? Kurde, nie połączyłem!
<laughs> Musiało coś później tak. Abyś trafił w timing.
To nie koniec! O kurde, odbijamy się od szyb.
Aż się muzyka skończyła, ładnie. Ale był timing, ale ci...
No, widzisz, to był pokaz. Specjalny pokaz i to za darmo.
Jakbyś połączył,
Jeszcze, jeszcze.
to byłby timing. Ale kotek, jest jeden problem. Przepiękne te fajerwerki, naprawdę.
No.
Dziękuję. Tylko wiesz, jaki jest problem?
No.
One nie są nic połączone jakby z moją osobą. Tylko serduszka.
Imprezowe podkreślenie automat wysyła 100 kryształów, ale.
Dobra, kończę nagrywanie.